Absolutnie nigdy Stumble Guys nie wprowadziło takich zmian. Mamy betę 0.85 i tu się serio dzieje. Serio zmienili muzykę w końcu! Nawet ten lisek się cieszy! Mamy nowe koło, tak słuchajcie, koło z darmowymi skinami. Jako że jest to beta, no to oczywiście mam do tego dostęp. I co więcej, jest tutaj nowa mapa. Ale uprzedzając pytania, nie, ta muzyka, zwykła Stumble Guysowa, nie jest usunięta. Tak widzowie, dzisiaj będę chciał wam pokazać aż 13 nowych skinów, do których dostęp mam aktualnie w całej Polsce, tylko i wyłącznie ja, ale co właśnie więcej. Ojo, dobra, zaczynamy z grubej rury, CEO of Glitch. No ten skin jest totalnie dychą, co? Pa, para, pa, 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 para, para, pa, pa. Mówimy tutaj o Graffiti Gravity, czyli mapie, która, uwaga, jest gierką eliminacyjną. A wy pamiętajcie, że walczymy o polski skin, dlatego raz na tydzień wpisuj kod ABRA na końcu sklepu i powiedz o tym swoim znajomym, żeby każdy Polak miał kod ABRA. Jeżeli kupujesz oferty, nawet te po 4 zł, czy nowe zdolności, albo klejnoty, żeby kręcić kołem, to szefie, kupując cokolwiek wpisuj kod ABRA. Natomiast to, od czego zaczniemy, to od sprawdzenia sejwowania. Zawsze jakakolwiek beta by nie wychodziła, to to sejwowanie jest zepsute, dlatego sprawdźmy, czy tutaj, no właśnie, będzie tak samo. Widzę też ogromną różnicę, jeżeli chodzi o głośność tych muzyk. Tutaj oczywiście jest ta zwykła Stumble Guysowa i popatrzcie, a w sumie posłuchajcie, jak się zrobiło cicho. Jeżeli chodzi też o tą skórkę, nieźle ona wygląda, co? Moim zdaniem absolutnie każdy spocuch będzie chciał to mieć. W sumie, no właśnie, nie tylko spocuch, bo naprawdę ta skórka jest dobra. Oj, ona, słuchajcie, jest serio przepiękna, ale to tylko i wyłącznie, wiadomo, moje zdanie. Ciach, ciach i ciach! W tym kole, słuchajcie, mamy także oczywiście kroki czy zdolności i fajnie będzie pokazać wszystko, bo to jest jedna z tych bet, naprawdę dość wyjątkowych, jeżeli chodzi o małą ilość nowości. I nie, nie mam tutaj na myśli tego, że po prostu wszystkiego brakuje, bo naprawdę tu są fajne rzeczy, tylko do tej pory mieliśmy na przykład 30 skinów. A tutaj postawiono na to, żeby było mniej rzeczy, ale były lepsze. No sami rozumiecie. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, animację i na przykład to jest dobry przykład. Oni nie chcą spamować już byle czym, kumacie. Nawet taka animacja po prostu wygląda lepiej niż do tej pory one były robione. Były takie sztuczne, sztywne i tak dalej. A teraz faktycznie ten gość się nieźle rusza. Przyjrzyjcie się jeszcze raz, naprawdę. On się serio spoko, fajnie, płynnie rusza. No ale dobra, nie będziemy przecież przez pół godziny gadać o tym, że jakiś typo się lepiej rusza, czy tam gorzej rusza. XD. Kręcimy, słuchajcie, dalej kołem, żeby oczywiście dostać no...
Rzeczy może nie to. Oj, zdecydowanie nie to. Mamy tu naprawdę, słuchajcie, fajne skórki. Serio, żeby nie było, kilka skinów oczywiście jest zapychaczami. No moim zdaniem, bo ja wiem, ktoś powie, ej, mega skórka, a ja potem powiem, no, że średnia skórka. Ale już te skiny specjalne, legendy i tak dalej, to są mega kozackie. Zresztą oglądając to do końca wszystko zobaczycie, że nawet te zapychacze i tak są lepsze niż w poprzednich betach. Dobra, dostajemy tutaj smoke bombę, słuchajcie. Okej, jak to wygląda? Ej, taki granat dymny, to jest w ogóle dobre na zdolność. Wyobraźcie sobie, że oni mogliby zrobić taką zdolność, no nie? Rzucasz granatem dymnym i se znikasz, czy coś innego robisz. Pokaż jeszcze raz, jak to wygląda. Ej, nieźle, naprawdę, słuchajcie, to ma potencjał. Ale musimy, słuchajcie, trafić na jakąś dobrą skórkę, żebym mógł wam pokazać nową mapę. Dlatego serio, teraz trzymajcie mocno kciuki, żeby wypadło coś dobrego. Nie, nie Enger Strike emotka. Ty, no bez jaj, mamy tutaj 13 nowych skinów, z czego jeden już nam wypadł. Jeden z fajniejszych, ale nawet chyba nie w top 3 najfajniejszych. Nawet nie wiem, czy w top 5. Więc dawaj, dawaj, dawaj. Ja osobiście wolę, jak oni, wiecie co? Robią coś takiego, że mają dwa oddzielne koła na becie. Pewnie kojarzycie, że jest jakby koło od skinów i koło od dodatków. Tutaj oni to połączyli i popatrzcie, mamy Cyber Foxy'ego, czyli właśnie ten zapychacz. Ale nawet jak na skin zapychacz, to on jest dobry. Nie bez powodu na początku miałem tutaj skin Liska. Fajnie jest zobaczyć, jak Stumble Guys się rozwija i naprawdę te tekstury wyglądają lepiej. Popatrzcie, na przykład taki jeszcze był Foxy wcześniej, co nie? Naprawdę też spoko. Taki szermierczy. A tutaj mamy tego Cyber Foxy'ego, naprawdę ładny. Dałbym mu 8 na 10. I dawaj, lecimy dalej. Let's go, widzowie. Tak, tak, tak. Nie zatrzymujemy się, lecimy po bananiarza Jana. No tak tłustego, że serio, ja nie wiem, czy wy uwierzycie. Ja nie wierzyłem, jak go zobaczyłem, tyle powiem. A tutaj, uwaga, The Crown. Cała aktualizacja związana z graffiti. Może dobrze było to powiedzieć trochę wcześniej, no ale trudno. Mamy tutaj, słuchajcie, ścianę i popatrzcie, ziomek sobie tutaj maluje. To jest dobra animacja. Uwzględniając to, że w ogóle kiedyś nie było mitycznych animacji, a teraz jest ich kilka i one są takie, że naprawdę są spoko, no to ta wygląda naprawdę dobrze. Serio, ta wygląda fajnie. I to jest kolejny potencjał na nową zdolność. Nie wiem, czy mogę trochę spoilerować, czy nie, ale popatrzcie, jest tutaj ściana, prawda? No właśnie, i co wy na to? Gdyby twórcy gry zrobili zdolność, że budujesz swoją ścianę przed przeciwnikiem. Serio, i to by było oczywiście do wymaksowania, że ta ściana jest większa, mniejsza, szybciej się odnawia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To by miało na pewno niezły potencjał, ale też słuchajcie, prośba do was, bo już ileś minut oglądacie ten odcinek, ileś minut już leci ten nowy soundtrack Stumble Guysowy. Napiszcie, co o nim myślicie, bo o tym warto powiedzieć, że teraz w menu głównym gry oni chcą zremiksować tę piosenkę, natomiast oczywiście w gierkach będą takie stare, dobre nutki, a raczej aż jedna, <laughs> no bo zawsze ona była jedna. Hard flip! Nie, no znowu to jest dobre. Ale dawaj, bo ja se kręcę kołem, a tutaj nowe skiny nie wypadają. No dobra, był sekundę temu Foxy, ale wiadomo, ja chcę tutaj coś znacznie grubszego. Kręcę, kręcę, po to mam kręcę! Uuu, kroki, kroki czy nie kroki? Oj, będą kroki, kolor spray. No dobra, to warto zobaczyć. Uwaga, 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 jak to wygląda. Ej, nieźle, w porządku, nawet całkiem ładne. Pał, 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 pał. Ej, to jest mega mocne, że oni zamiast zremiksować jedną piosenkę i ją też zapętlić, to naprawdę ileś minut już to leci, ileś minut jest po prostu cały czas jakaś inna muzyczka. A tutaj mamy kolejny skin zamaskowanego asasyna, no ładnie. Kurczę, no znowu, to jest fajna skórka, czy on serio ma... Co to jest właśnie, słuchajcie? Ej, albo on ma butelkę, albo słuchajcie, mały, mały baseball? <laughs> Nie wiem co to, ale wygląda zabawnie. Ja bym dał 8 na 10, serio. I kolejne kroki, akurat ciemna energia, tak, jakoś tak to można nazwać. To może wam się spodobać. No pokaż, jak to wygląda. Ej, niezłe. Ej, to jest akurat serio niezłe. Ale my kręcimy dalej. Nie! Tam był bananiarz Jan. No dobra, macie kolejne kroczki. Ej, no taki był warunek, że ja dostaję tutaj nową skórkę i pokazuję wam mapę. Co jest z tym kołem? Daj mi nowego skina, typie. No dobra. Dało. Skater Gal, serio? Serio to jest ten skin, który mam pokazać nową mapę eliminacyjną? No dobra, niech wam będzie, widzowie. Niestety odwieczny problem bety, że ja tutaj nie mogę grać ze znajomymi. I odpalimy zaraz fajną mapkę. No ale niestety z botami. Mówimy tutaj o Graffiti Gravity, gdzie będą spadać na nas różne przedmioty i po prostu musimy ich unikać. A, może fajnie to powiedzieć, bo to już widzieliście pewnie wcześniej, ale nie opowiedziałem o tym. Teraz mamy taki plusik po prostu znajomi. Trochę się zmienił ten przycisk. Wcześniej było zaproś wszystkich, co nie? No to teraz mamy coś takiego. Żadna różnica, ale warto wspomnieć. Popatrzcie tylko na to. Mamy tutaj miasto, pośród właśnie którego jest plansza. Platforma. Tak, taka drewniana platforma, trochę jakby właśnie konstrukcja budowlana. I popatrzcie, zaczynają na nas spadać różne bloki, bardzo dziwne bloki. To jest jakiś głosik, to jest właśnie jakiś betonowy klocek, jakiś klocek Lego, przynajmniej tak wygląda jak Lego. I patrzcie na to, musimy unikać wszystkich tych przeszkód, żeby po prostu nie zostać zmiażdżonym. A co się stanie, jak zostaniemy zmiażdżeni? Ej, w sumie to jeszcze nie testowałem tego, więc zaraz sprawdzimy, ale widzę, że dwie osoby odpadły, więc tutaj pewnie idzie, słuchajcie, idzie oberwać i chyba się rozwalasz. Mega szkoda, naprawdę mega szkoda, że tutaj są tylko i wyłącznie boty, bo słuchajcie, bez botów to by było pewnie przegrubo, serio. To wcale nie wydaje się być aż tak proste, bo popatrzcie. No, gramy sobie niepełną minutę i na razie jest łatwo. Mamy oczywiście tutaj te wskazówki na planszy, na tej właśnie platformie, gdzie po prostu pojawią się kolejne te jakby dziwne, spadające rzeczy. Natomiast, no niestety, tutaj widzicie, lecą balony z wodą. Nie wiem, co one robią. Będę chciał to sprawdzić. One nie rozwalają! One tylko ci przeszkadzają! A pokaż, a weź walnij mnie tym balonem. Chcę zobaczyć. No tak, no właśnie! I niestety, ale z botami nie zobaczymy za dużo schematów. Typu, że no tak, odkryjemy trochę tych schematów, ale nie odkryjemy niestety wszystkiego, choćbyśmy bardzo Chcieli, okej, uciekłem! Yo, ej nie, ta gierka jest naprawdę gruba. Sami widzicie, naprawdę tu się dużo dzieje. Tu jakieś wiertła w ogóle spadają z nieba, co jest? I po tych wiertłach akurat da się skakać, to jest mega spoko. To jest akurat mega ciekawe. Patrzcie, teraz w ogóle, czy to się podwyższa? Ej, to się nagle zaczęło podwyższać. Rozumiecie, z graczami tutaj pewnie jest mnóstwo, mnóstwo zmiennych. No a z botami widzicie, takie 2 minutki tylko widać. Ej, to było naprawdę grube, serio, tam się tak dużo działo, że jestem mega ciekaw, jakby to wyglądało na przykład po tych dobrych, nie wiem, 3, 4, 5, może nawet 6 minutach. Dostajemy legendarnego Desert Aegisa? No tak, to jest kolejny zapychacz. Totalnie nie rozumiem tej skórki. Nie, ona nie jest brzydka. Ale gdzie ona do Stumble Guys? Nie, totalnie szczerze, jakby co ona ma wspólnego ze Stumble Guys? Jakby mamy typa, który ma jakieś dziwne rzeczy. Urwał się z epoki 500 lat temu, a my tutaj potrzebujemy skina Cristiano Ronaldo. Jakby rozumiecie, co mam na myśli. Nie wiem, ja ci daję 6 na 10. I zapominam o tej skórce. Lecimy z kołem dalej. Serio, tu jest bananiarz Jan, tak oryginalny, że no musicie go zobaczyć. A mi wypada taka skórka, co tu się dzieje? Ale za to muzyczka jest dobra. Naprawdę, ej, mi się to totalnie podoba. Naprawdę, serio, moim zdaniem to jest kozackie, ale to jest jeszcze bardziej kozackie Graffiti Guy. To pewnie w tym momencie top 5 skinów w całym Stumble Guys. Popatrzcie tylko na niego. Io. Nie, no dobra, tu nie możecie powiedzieć, że to jest złe. Hejterzy siedzą cicho. No bo naprawdę, totalnie już bez beki. To jest genialne. Mamy kawałek muru, który po prostu jest zagrafitowany. Jeszcze on na górze ma to graffiti, co robi psik psik. Ty, no to jest rewelacja. Aż odpaliłem Block Dasha, żeby zobaczyć, jak ta skórka będzie sejwować. No bo już sprawdziliśmy, że da się tutaj sejwować. Chcę zobaczyć po prostu, jak ta skórka też będzie wyglądać. Ej, ona jest mega ostra, jeżeli chodzi o krawędzie i jeżeli chodzi o grafikę. Ej, super to wygląda. Naprawdę, to jest totalnie 10 na 10. Muszę mieć tego skina. Zastanawiam się tylko, słuchajcie, jak ciężko będzie go zdobyć. Czy on będzie w kole, czy on będzie, słuchajcie, jakoś do kupienia. Kurczę, nie mam bladego pojęcia. Strzelam, że wyląduje w kole. Normalnie, słuchajcie, że będzie dało się go za 149 klejnotów dostać. Tak jak wszystkie inne te mega, mega mocne skiny typu Liquid na przykład ostatnio był, co nie? Znaczy on się nie nazywa Liquid, tylko chyba samo Liquid, ale rozumiecie, co mam na myśli. No nie, no jest grubaśny. Znaczy, w sumie to jest mega chudy, ale grubaśny, że naprawdę dobrze wygląda. I ja cię kręcę. Jest mega mocny. Jest naprawdę jedną z najładniejszych skórek, jakie widziałem w swoim życiu w Stumble Guys. No, serio, na miarę top 5 to 100%. Nawet nie wiem, czy nie na jakąś miarę top 3? Kurczę, dobre pytanie! Wiecie, to jest powiew świeżości, więc ja pewnie jeszcze tutaj mam taki, jakby, nazwijmy to ładunek emocjonalny, że się po prostu jaram nową rzeczą. Więc nie wiem, być może top 3 bym tutaj mu nie dał, ale na ten moment, kurde, dla mnie to może być top 2. Chciałem powiedzieć top 1, ale musicie zobaczyć coś jeszcze. A, wyskakuje!
Bo uwaga, skin top 1 w całej grze jest jeszcze w tym kole. Kurczę, fest mnie martwi, że nie mogę dostać najlepszego skina właśnie z tego koła. Oczywiście kręcimy, kręcimy dalej. Ja mam nadzieję, że się uda. Pa, pa, para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Ej, naprawdę ta muzyczka jest dobra, serio, ona jest całkiem zabawna. Dobra, dawaj, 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 kręcimy. Wy pewnie chcecie, żebym jeszcze raz odpalił tą nową mapeczkę. Wiadomo, wiadomo, totalnie wam się nie dziwię, jest naprawdę dobra. Więc dawaj, chłopie, dawaj nam to koło. Ej, szkoda, że oni serio podzielili to, znaczy właśnie nie podzielili tego na dwa koła, że zawsze to były dwa koła, a w tym momencie jest to jedno koło, ale mamy za to nowy skin, Tagun. Ej, to jest spoko. Rzadki skin, ale jest naprawdę uroczy. Patrzcie, to jest jakiś ziomek, chyba taki shop pracz czy coś takiego, który wiadomo, chce być graficiarzem, dlatego ma graffiti z plecakiem i w ogóle takim umazany. Ej, naprawdę to jest dobre. No, 8,5 na 10 bym tutaj dał. Ale dawaj, lecimy dalej po kolejne skórki. Let's go, widzowie, dokładnie tak. Oj, tak, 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 tak. Dawaj, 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 wyleci coś? Nie. Tak, nic nie wyleci. No to kolejne podejście. Oj, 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 Magno! Dokładnie tak, kolejny skin, który, no właśnie, pewnie zdychał. Najpierw przyjrzyjcie się mu tutaj, serio, on jest niezły. Teraz bez tego pomarańczowego tła, w sumie też jest takie złote tło za nim, ale popatrzcie, to jak on zmienia swoje kolory, że on raz jest cały żółty, potem ten pomarańczowy, potem, no widzicie, teraz to w ogóle jest jakiś taki prześwietlony, a potem znowu wraca do tych normalnych kolorów. Ej, to jest mega ładne. Znowu to, słuchajcie, skin na miarę, no top 10 całej gry to na pewno. Nie no, błagam, nie mówcie, że nie. Jak się tutaj przeszuka, słuchajcie, te skiny, to naprawdę jest na miarę top 10, tak totalnie 100%. Ale odpalmy nową mapkę i zobaczmy go w grze. Graffiti, gravity. O, graffiti, gravity. Nie spadnij, no to nie spadam w takim razie. Ej, dobra, wyróżnia się ten skin, co? Naprawdę serio? Mocno się on wyróżnia. Ej, wow, nieźle to wygląda, serio. I to, że on w ogóle jeszcze jakby dymi mu czacha, to pytanie, czy to jest na plus, czy na minus. To jedni powiedzą, że trochę już bez sensu, a jedni powiedzą, że właśnie kurde, niezłe. No naprawdę, słuchajcie, nie dość, że mapka jest dobra. Ty, a ja mogę sobie tutaj w miarę bezpiecznie chillować, czy nie ma? O, <gasps> mogę, bo mi tutaj przyrosło, jeżeli chodzi o podłogę, ty, nieźle. Ej, naprawdę to jest dobra gierka. To będzie mega dobra gierka. Wyobraźcie sobie, że tutaj mamy spocuchów, którzy jeszcze się emotkują między sobą, co nie? No to przecież to będzie naprawdę dobre. To będzie serio mega grube, bo tutaj jedna piącha, w sumie zaraz mogę wziąć jakieś zdolności i tutaj już atakować tych typów zdolnościami i zobaczymy, jak właśnie te boty będą sobie spadać, no nie? Bo moim zdaniem to będzie grube, to będzie naprawdę grube. Serio, jedna piącha, czy jakiś jeden rzut blokiem i jest trochę po typie, co nie? Po jednym, drugim, czy nawet po tobie. A sama skórka, no ładnie, no naprawdę ładnie. Te balony z wodą, to jest fajne, że wiecie, mija minuta, I żeby nie było tego samego, no to wlatują kolejne jakby struktury, tak? W tym wypadku te balony z wodą. A potem pewnie po kolejnej minucie kolejne rzeczy. No tylko z tymi botami nie bardzo możemy się, słuchajcie, tego dowiedzieć, co nie? Szkoda. Nie! Pomocy! O kurde, ty, a jakbym sobie wziął, słuchajcie, tarczę, trzeba będzie sprawdzić tarczę na tych balonach z wodą. Ej, nice! Ale to już może zrobimy ewentualnie w jutrzejszym odcinku. Moim zdaniem serio fajny pomysł, żeby tutaj potestować różne rzeczy. Ej, yo, widzicie, co tu się dzieje? Nie, serio, widzicie, co tu się dzieje? Naprawdę, ta mapka robi się mega trudna z czasem. Ej, to jest wyjątkowo ciekawe do sprawdzenia. Naprawdę trzeba będzie w następnym odcinku zobaczyć, jak sobie radzi tarcza, czy właśnie inne emotki na tej mapie, bo może być tak, że tarczą unikniesz na przykład tych balonów z wodą oraz innych struktur, serio, które potem jakby nadchodzą, bo no właśnie, na początku to wiemy, że tylko spadają bloki, potem wiemy, że są te balony z wodą, ale co jest potem? To jest naprawdę dobre pytanie. Aj, szkoda, że ten duplikat. Ale kręcimy dalej, bo serio tutaj jeszcze jest sporo skinów. Nawet mam wrażenie, że nie wiem, czy jesteśmy w połowie. Niby tylko 13 ich miało być, ale totalnie szczerze, ile my dzisiaj dostaliśmy skinów? Z 5? Coś takiego? Może 6? Naprawdę najlepsza skórka jeszcze jest przed nami. Dobra, dawaj mi ją. Dawaj mi bananiarza, janiarza. Okej, znowu jakiś typo. Ten sam. Co tu się dzieje? Ej, naprawdę, dawaj, dawaj, bo tych skinów tutaj jest jeszcze trochę. Dawaj, wariaciku, lecimy, tak. Ja w ogóle, słuchajcie, bym spróbował może w jutrzejszym odcinku na tej becie zagrać z innymi graczami. Wiem, że niestety z Julii nie mogę. Nawet teraz jak wejdę w znajomych, no to widzicie, totalnie jest to rozwalone. Ale mogę może poprosić moderatora gry, aby ze mną zagrał. Wtedy byśmy zrobili takie jakby trochę inne party. Nie wiem do końca, jak to działa, więc też nie chcę tutaj wymyślać, ale mogę spróbować ich coś takiego właśnie jakby poprosić i zobaczyć, czy zadziała. Ej, to są kroki? Chwila, moment, to są kroki? Ej, nice! Czyli robisz sobie takie kroki i po prostu graffiti za tobą różne wyskakuje, spoko. No dobra, dawaj, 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 ja chcę jeszcze raz zagrać, jeszcze chcę tam raz zagrać, bo ta gierka, co była przed chwilą, i tak była w ogóle dłuższa niż jeszcze poprzednia. Będzie nowy skin! Pink Punk. Ej, dobra, jak ty wyglądasz, wariacie? No ja znowu cię nazwę zapychaczem, ale totalnie bez beki. Jeżeli ten skin miałby wylądować jako skin za darmo w jakimś wydarzeniu, wiecie, często jest tak, że masz jakieś wydarzenie i dostajesz nagrodę. To jeżeli ten skin serio będzie za friko, kurczę, to on jest naprawdę okej. On jest naprawdę ładny, całkiem udany moim zdaniem. Wow, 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 graffiti, gravity, wariaciki, popatrzcie tylko na to, co się tutaj dzieje. Mamy skina, który, no właśnie, to jest ten niby pseudozapychacz, ale popatrzcie, i kroki, i sama skórka naprawdę tu pasuje. Ej, bez kitu, mapa jest dobra. Ja sobie wyobrażam, że bez tych botów będzie tu naprawdę bardzo ciężko. I tak jak, słuchajcie, ostatnio na becie mieliśmy Factory Fiasco, czyli nowego Block Dasha. Mówiłem, że on będzie fajny i tak dalej. To jest w ogóle mega ciekawe. Patrzcie, ja wam pokazuję kolejną betę, kolejną mapę, a jeszcze, słuchajcie, Factory Fiasco nie weszło oficjalnie do gry, kiedy ja to wrzucam. Znaczy, Wiadomo, ja mam dostęp do tej mapy i tam sobie już graliśmy, ale no sami wiecie, jakby, że po prostu nie było jeszcze wydarzenia z Factory Fiasco. Ja cię kręcę, tutaj to jest grube, to jest, słuchajcie, naprawdę grube, bo ja wyczuwam, no właśnie, ja wyczuwam po prostu taki odcinek, jeden, drugi, trzeci, piąty, że my tutaj będziemy po prostu siedzieli z widzami, z czempionami, z najlepszymi graczami w Polsce i słuchajcie, no będziemy próbować tutaj robić jakieś po prostu szalone rekordy. O, serio, no te balony z wodą to mnie tak zastanawiają. Ja cię kręcę, weź walnij mnie. Nie! Okej, trzeba jednak na nie uważać. Odpaliłem sobie tą gierkę jeszcze raz i bez zbędnego gadania, teraz słuchajcie, posiedziałem sobie tutaj właśnie chwilę, żeby popatrzeć, jak to wygląda, na czym to polega i wiecie co? Mam wrażenie, ale to trzeba będzie sprawdzić, że tutaj nie jest tak jak na Factory Fiasco, że wszystkie schematy są po prostu z góry założone. Nieźle, to było naprawdę bliskie. Tylko słuchajcie, to mi wygląda... Oj, muszę uciec. Nie, nie da się tutaj uciec. To jest naprawdę, słuchajcie, nieobliczalna mapa. To jest hardcore.